Nadaję sprzed drzwi hostelu i zaczynamy zwiedzanie Xeli. Za mną patrzcie, jakie widoczki. Idziemy w miasto. Pierwszy dzień już troszkę pochodziłam wczoraj. Jest inaczej niż w Meksyku, w każdym bądź razie. A, jeszcze jedno. Mówię, co te pieniądze? Coś z tymi pieniędzmi jest nie tak, nie? No do portfela mi się nie mieszczą. I okazuje się, że one są naprawdę dużo dłuższe niż pieniądze, które znam. <laughs> Dlatego na długość się nie mieszczą. A, i mają, tak jak w Meksyku. W Meksyku była 20 i 50 wodoodporna. I tutaj te nowe, udało mi się zdobyć, piątki też są wodoodporne. <laughs> Ale mało ich, <laughs> tylko jedną czy dwie widziałam. I ciężko normalnie dostać takie drobne, bo bankomat daje po stówę i ludzie tu nie wymieniają. A te w ogóle monety są takie fajne. Te z Meksyku też lubię. Mam dosłownie rzut kamieniem do tego targu, mieszkam przy nim. I jest tam z tyłu taka jadłodajnia, taka sobie, mnóstwo psów bezdomnych. Czego w Meksyku aż tak nie ma. Są, ale nie w takiej ilości, jak tu jest mnóstwo. Ale... I cenowo taki szok przeżywam, bo w Meksyku jest jakby wyżej. To tak jak się przyjeżdża z Wietnamu, z milionowego, potem dolary i riele, no to się taki wielki szok przeżywa, że w Kambodży jest tak drogo, a nie jest. To ja też tak mam. Ale przemyślałam i mówię, w Meksyku jednak ciut drożej płaciłam, jak przemyślałam. Ale nie wszystko, na przykład mleko kupiłam dzisiaj. Nutri tu mają, to samo co w Meksyku. I 90 centów euro, czyli 3 złote 60. Drogo. No. A miasto jest położone na 2300. Pełno tu jakichś chińskich, tajwańskich restauracji. No i patrzcie, ile psów.
Z racji wysokości ma się takie drogi. Większość też nie jest asfaltowych, tylko kamień. Także trzeba uważać. I trzeba się wspinać i dyszy się. Dzisiaj zadanie numer 1 wykonane, czyli zakup karty SIM. Dość prosto. Kosztowała mnie 14 euro, czyli 125. Stuwa, 4 gigabajty internetu i Facebook, i WhatsApp bez limitów w tym było, w tym pakiecie. No, a SIM karta 25, że zapłaciłam 125 kecali, czyli jakieś 64, 41 złotych. Tyle mi wyszła ta SIM karta, ona jest na miesiąc, przez miesiąc ważna, bo o to mi chodziło. Miałam tam do wyboru taryf. Ech. No, tak chyba w Meksyku też tyle płaciłam. Ech, i ja tu wczoraj z tymi plecakami sobie chodziłam. Lecimy zwiedzać i oglądać. I nazwa ta Xela pochodzi od Majów, których wytrzewili konkwistatorzy. Jak tutaj przyjechali Hiszpanie, nadali temu miastu inną nazwę, ale do tego stopnia ludzie stawiają opór, że nazywają dalej Xela i nawet piszą tak, także ona egzystuje pod dwoma nazwami. Ogólnie w mieście panuje taka niska zabudowa, jak to za mną. Kiepskie drogi, stare auta, a na znakach stop, Coca-Cola. No serio. Auta tu też mają swoją klinikę, jakby co. I cała masa starych Toyot. Nie wiem, czy tutaj jest serwis Toyoty. Albo, nie wiem, no <laughs> co? Wszystkie te auta to są Toyoty. Możliwe, że serwis. Tak też może <laughs> być. Ale Toyota jest bardzo dobrym autem. I takimi autami się przejeżdża świat. O, Mazda się w nie wtknęła. Policja tak wygląda, takim pick-upami jeździ. No a tutaj fajne stare autko, ale kiepsko na chodzie już. Uff. A sprzedają tu podróby Magnuma za 10 kecali. Przed chwilą powiedziałam peso. Muszę się przestawić. Dobra. Dobra patówa. Giga się nazywają. Giga.
Właśnie tam chcę się udać. Wiecie co to jest cmentarz? I tak w dużej mierze wyglądają cmentarze w Ameryce Łacińskiej. Dlatego nie dajcie się nabrać, jak widzicie rowy kopane. Bo ludzie są w takich, widzicie, w takich jakby szufladach chowani. To widziałam w Boliwii. Można widzieć to nawet z takiego wyciągu teleferyki, całe pół miasta cmentarza. A pokazywali, że ludzi przy ulicy w rowach chowali. Nie wierzcie w to. Oczywiście wbijam gdzieś po tyłach. Mam nadzieję, że mi tu nie zamkną przed nosem. <laughs> Bo jest piąta. Tak późno wyszłam na miasto. Idziemy zobaczyć, jak tu ludzie jak muchy padają. O, przestaje to być śmieszne. Ale zobaczymy, jak wygląda cmentarz w Gwatemali. Oj. Zapraszam. Hola?
Salga, que no se puede entrar.
Why?
No.
No i chamstwo jakiego mało, bo ludzie mogą sobie wchodzić, tylko nie ja. No i twierdzą, że jest koniec, że jest zamknięte. Mhm. Przed chwilą gość wchodził. I wychodził. No ciekawe. Ciekawe. Niby pandemia. Mhm. Niby świrus. Mhm. Mhm. Oczywiście myśleli, że będę latać dronem. Boże, ale dron? Wiedzieli, że coś takiego. Za kasę na pewno bym weszła. Ja się pałują. Ja mam z boku. Tak wygląda. W środku są jakieś takie <clears throat> piramidy, dlatego tam chciałam iść. No i oczywiście pierwszy raz czytałam, żeby wejść na cmentarz, bo ludzie rekomendowali. Ale nie ten, to zobaczymy w innym mieście. Ja się tam nie przejmuję, co się odwlecze, to nie uciecze. A nic na siłę. A okej, fajne widoczki. Za godzinę będzie zachód słońca. A cmentarz się ciągnie i ciągnie, bo tam szłam z drugiej strony, oczywiście wbijałam nie z tej strony i wszystko pozamykane, każda brama. Przez świrusa, żeby ludzie za dużo nie wiedzieli, nie? O to chodzi. Szeli też szaleją z covidozą, nie że mnie pogonili z tego cmentarza. To ten park, Centra Ameryka zamknięty. Wszędzie taśmy naokoło.
Tutaj mnie przysporzę raczej turystów. I co tutaj jest dziwnego? Mówiłam już o tym. Wszędzie tego typu kolumny. Miasto ponoć zostało zasypane zniszczone w dużej mierze przez wulkan, który tutaj jest nie tylko jeden, ale ten najbardziej aktywny, 5 km od miasta. I kolumny wszędzie. Jest tych parków dość parę. No wczoraj na tym, co byłam, to przynajmniej było otwarte, a ten jest kompletnie zamknięty. Psy mają więcej wolności niż człowiek, bo one tam wchodzą bez żadnego, ale nikt ich nie goni. Uj, co za czas. A, pączki. A.
Excuse me.
Pardon. Zaraz. Okej.
Jednym słowem panuje folia wszędzie. Naprawdę tutaj troszkę normalności. Ale jeżeli chodzi o żarcie, ja nie wiem, chroni ich przed czymś ta folia. Coś okropnego. Wszystko jest w folii. Wszędzie. Każdy sklep jest w folii. Dzisiaj gość mi pokazuje przez tą folię te taryfy. No i nie umiałam przeczytać, bo naprawdę ta folia zniekształca litery. Nie można przeczytać, jak stoi za tą folią i <laughs> szczęście mnie nie popędził za maseczkę, bo byłam bez. Okej, jakiś tutaj amfiteatr. Jakiś taki mini amfiteatr. Sorry, bo ciemność. Pokażę, ale zasypione. Jakbyście kiedyś byli w Xeli, to polecam tą piekarnię za mną. Nazywa się San Martin. Wow. Tu pisze Avenida 12. Bardzo dobre pieczywo mają naprawdę. I wypasiona w środku, można jeść, konsumować. A gość stoi przed, ale wpuści bez. Wypróbowane wczoraj. Naprzeciwko takiego placu. Bardzo znanego. I dobre pieczywo mają. Mają bagietki różnego rodzaju. Znośne. Na miarę San Cristobala w każdym bądź razie.
Ciekawie tutaj na przykład nazywają takie miejsce, gdzie grilluje się kurczaki i kurczaki można kupić. Pololandia. W Meksyku nazywali Poleteria, <laughs> to Pololandia. Mega. Ale nie zawsze Pololandia się nazywa. Pokażę Wam na szybciocha, jak się pierze. Podobnie się prało w Indiach. Mają tutaj takie umywalki zbudowane, nie wiem, z czego to jest. Betonu, żelbeton, nie mam pojęcia. I ta jest taka, widzicie? Taka ze spływem, niska. A potem jest następna. O, boję się, że mi kamera wpadnie. Pełna wody, takim zaokrągleniem. Ona jest, cały czas stoi w wodzie. A tutaj jest <laughs> taka, gdzie pompowuje wodę automat, bo automat też mają. Ale do zapierki używają właśnie tego z tyłu i podobną rzecz widziałam ostatnio w Indiach. A pokażę Wam jeszcze, ta też jest taka ze spadem. I automat mają na 17 kilo i robi wszystko. Nie tak jak w Malezji, że trzeba po prostu po pierwszym praniu przełożyć, wywirować i znowu napuścić wodę. On już tutaj bardziej automatyczny jest. <laughs> Tak to wygląda. Ale fajnie, bo do zapierki super sprawa. Naprawdę. <laughs> No. I tak mają tam w takim kącie to można prać i wieszać. A Amerykanin był i pytał się dzisiaj, ile kosztuje pranie. I nie wiem, możliwe, że go chcieli zgolić, bo chcieli za te 2 kilo, co tam miał, 40. Oj, Blistex. A ja widziałam i mi powiedziała, że taki kubeł, nie? Taki dość poważny kubeł, chyba 6 litrów, albo i nawet więcej, to 25. Ale nie prałam, także nie wiem. No, zobaczymy. <laughs> Tak wygląda pranie w Gwatemali. Tyle co wyszłam i pada, więc przywdziałam wdzianko foliowe. <laughs> Tylko na twarzy nie wnoszę. Za mną poczta. I pierwszy raz z czymś takim się spotkałam, że nie można kupić znaczka. W ogóle. Ani wysłać kartki do Europy. Do USA można. Tam czy do Chin <laughs> można. Mówi, że nie.
No, na hostelu już pytałam i mi powiedzieli, że niepotrzebnie kartki kupiłam. Kupiłam 3 kartki. Na szczęście się nie rozbujałam, nie nakupiłam więcej. I mi powiedzieli, że muszę z Meksyku <laughs> wysłać, bo z Gwatemali nie można. A mają zabójcze kartki, naprawdę fajne. I nie można. I słyszałam, że można tylko w DHL-u, w takich internacjonalnych, i to kosztuje 100 dolców. No, nie można wysłać kartki. Do USA mi powiedział. Pytam się, czy mogę kupić tak znaczki na pamiątkę. Nie mogę. Jeszcze może gdzieś uderzę do jakiejś poczty i popytam, może tylko tu, ale myślę, że nie. Pierwszy taki kraj, naprawdę. Znowu na plecakach. <coughs> A uciekam z Xeli. Byłam tutaj za długo, zbyt długo. I wczoraj mnie tak wkurzyło to miasto. Nie chcę narzekać, ale zobaczymy, jaki będzie Atitlan. Zrobiłam ogólnikowy research, co tutaj w Gwatemali i szczerze jestem trochę rozczarowana. Zobaczymy. W każdym bądź razie Xela mi wyszła bokiem. A wczoraj próbowałam załadować film w jednej kafejce. Przeszłam z 10. Tragedia. Albo nie można pracować na komputerze, a net jest tak słaby. A znaczy tu mają taki dziwny internet. Ten internet działa. Jak ktoś chce oglądać sobie strony YouTube'a i takie rzeczy. Jeżeli chodzi o upload, można zapomnieć. I jest bardzo słaby, tak słabego dawno nie widziałam. Coś strasznego. Wczoraj siedziałam 3 godziny w beznadziejnej kafejce i nie załadowałam 14 minut filmu. Zapłaciłam za kawę, która była jedną z najohydniejszych. Podobno w Atitlan <clears throat> jest dobra kawa, w co nie wierzę. Jeszcze nie byłam w kraju, który eksportuje kawę. I mają dobrą, naprawdę. Samo czekolada. I podobno czekolada. Zobaczymy. Myślę, że nie mam się czego spodziewać, bo idąc tutaj do sklepu nie zastanie się czekolady. Jeżeli ktoś nie konsumuje czekolady, to nie może mieć dobrych wyrobów. Z takiego założenia wychodzę. I <clears throat> pochorowałam się tutaj strasznie. Teraz dochodzę do siebie, jeszcze mi z nosa leci zatoki i przemarzłam. Jak musiałam siedzieć na tym korytarzu chorym.
W San Pedro. Także i chyba nerki, także nieźle mnie rozłożyło. Leżałam 2 dni plakiem. A tutaj jest problem z zaopatrzeniem ze wszędzie, ze wszystkim, bo mierzą temperatury i mają świra. Także udało mi się mimo wszystko załapać hotel, w którym mogłam i miałam spokój. Ale tak to nie wiem, jakbym wyszła, bo nie wiem, czy mnie w ogóle gdziekolwiek przyjęli i coś czuję, żebym musiała spędzać chorobę na ulicy. A na szczęście nie wszędzie to kontrolują. Jak zaczną kontrolować wszędzie, to nie wiem, ludzie, jak będziecie podróżować naprawdę.